Tekst manny na dwudziestego czwartego listopada. W tym też sam usilnie się staram mieć sumienie nieskazitelne wobec Boga i ludzi zawsze. Dzieje apostolskie, rozdział dwudziesty czwarty, werset szesnasty. Komentarz parauzyjny. Nasze sumienie, jak wszystkie inne cechy naszej upadłej natury, wymaga regulacji. Jeśli nasze sumienie ma być regulowane, musimy posiadać pewien wzorzec, według którego można je nastawiać i regulować. Sumienie jest jak zegar, którego tarcza jest odpowiednio oznakowana godzinami, lecz którego dokładność w odmierzaniu czasu zależy od właściwego ustawienia głównej sprężyny tak, by prawidłowo wskazywał on godzinę. Podobnie jest z sumieniem, jest ono gotowe wskazywać dobro i zło, lecz na prawdziwości jego wskazań co do dobra i zła można polegać dopiero wtedy, gdy zostanie ono naregulowane w odniesieniu do nowej głównej sprężyny, nowego serca i czystej woli, doprowadzonych do pełnej harmonii z prawem miłości przedstawionym w Słowie Bożym. Reprint numer dwa tysiące siedemset trzydzieści trzy. Komentarz epifaniczny. Tak jak sprawiedliwość jest podstawą boskiego tronu, tak powinna być podstawą wszystkich naszych czynów jako dzieci i sług Bożych. Składa się ona z obowiązkowej miłości do Boga z całego serca, umysłu, duszy i siły oraz z miłości do bliźniego jak do siebie samego. Możemy być pewni, że żadna służba dla Boga czy człowieka, świadczona wbrew wymaganiom sprawiedliwości, nie nadaje się do przyjęcia przez Boga i jest szkodliwa dla innych oraz nas samych. Być posłusznym, to jest czynić sprawiedliwość, jest bowiem lepiej, niż składać ofiarę, gdy ta ofiara składana jest z pogwałceniem sprawiedliwości. Jak święty Paweł, powinniśmy stale czuwać, by sprawiedliwie postępować wobec Boga i człowieka, gdyż tylko w ten sposób nasze sumienie może nie oskarżać nas o grzeszenie wobec Boga i współbliźnich. Wówczas, w oparciu o takie dobre sumienie, będzie miejsce na naszą ofiarę, która, jeśli zgodna z duchem, słowem oraz opatrznością Pana, będzie nadawać się do przyjęcia.
Równoległe cytaty według tak zwanego Przekładu dosłownego Ewangelicznego Instytutu Biblijnego, S N P D. Dzieje apostolskie rozdział dwudziesty trzeci werset pierwszy, a Paweł przyjrzał się Sanhedrynowi i powiedział: mężowie bracia, ja z całkowicie dobrym sumieniem żyłem jak obywatel przed Bogiem aż do dnia dzisiejszego. Rzymian rozdział drugi wersety czternasty i piętnasty, bo gdy narody, nie mając prawa, z natury czynią to, co wynika z prawa, sami, nie mając prawa, są dla siebie prawem. Dowodzą oni, że czyn wynikający z prawa zapisany jest w ich sercach, gdy poświadcza im to sumienie oraz myśli, oskarżające się między sobą lub biorące w obronę. Rozdział dziewiąty werset pierwszy, prawdę mówię w Chrystusie, nie kłamię, poświadcza mi to moje sumienie w Duchu Świętym. Cały rozdział czternasty, nie osądzajmy więc już siebie nawzajem, ale raczej osądźmy, jak nie dawać bratu powodu do potknięcia lub do skandalu. Słabego w wierze przygarniajcie nie dla oceniania poglądów. Jeden wierzy, że może jeść wszystko, słaby zaś jada jarzyny. Ten, który jada, niech nie odrzuca tego, który nie jada, ten natomiast, który nie jada, niech nie osądza tego, który jada, gdyż Bóg go przygarnął. Kim ty jesteś, który osądzasz cudzego sługę domu? Przed własnym Panem stoi lub upada. Ostoi się zaś, gdyż Pan ma moc go postawić. Jeden odróżnia dzień od dnia, drugi zaś sądzi, że wszystkie dni są równe, każdy niech trzyma się własnego przekonania. Kto wyróżnia dzień, wyróżnia dla Pana, i kto jada, jada dla Pana, dziękuję bowiem Bogu, a kto nie jada, nie jada dla Pana, i też dziękuję Bogu. Nikt z nas bowiem dla samego siebie nie żyje i nikt dla samego siebie nie umiera, bo jeśli żyjemy, dla Pana żyjemy, i jeśli umieramy, dla Pana umieramy, czy więc żyjemy, czy umieramy, jesteśmy pańscy. Po to bowiem Chrystus umarł i ożył, aby i nad umarłymi, i nad żywymi zapanować. Ty natomiast, dlaczego osądzasz swego brata? Albo i ty, dlaczego odrzucasz swojego brata? Wszyscy przecież staniemy przed Trybunałem Boga. Gdyż napisano, jak żyję, mówi Pan, że ugnie się przede mną wszelkie kolano i wszelki język wyzna Boga.
A zatem każdy z nas za siebie zda sprawę Bogu. Wiem i jestem przekonany w Panu Jezusie, że nic samo przez się nie jest nieczyste, jak tylko dlatego, kto coś za nieczyste uznaje, dla niego jest to nieczyste. Jeśli jednak z powodu pokarmu twój brat jest zasmucany, to już nie postępujesz zgodnie z miłością. Przez swój pokarm nie rujnuj kogoś, za kogo umarł Chrystus. Niech więc nie bluźni się temu, co jest waszym dobrem. Królestwo Boże bowiem to nie pokarm i napój, lecz sprawiedliwość i pokój, i radość w Duchu Świętym. Bo kto w tym służy Chrystusowi, miły jest Bogu i szanowany u ludzi. Dążmy zatem do tego, co służy pokojowi i wzajemnemu zbudowaniu. Z powodu pokarmu nie rujnuj dzieła Bożego. Wszystko wprawdzie jest czyste, ale jest złe dla człowieka jedzącego przy potknięciu. Dobrze jest nie jeść mięsa ani nie pić wina, ani nie robić nic, przez co twój brat mógłby się potknąć. Ty wiarę, którą masz, zachowaj dla siebie przed Bogiem. Szczęśliwy ten, kto samego siebie nie osądza w tym, czego próbuje. Kto zaś osądza siebie, gdy je, już jest potępiony, gdyż to, co robił, nie wypływało z wiary. Wszystko zaś, co nie wypływa z wiary, jest grzechem. Pierwszy Koryntów rozdział ósmy wersety od siódmego do trzynastego. Ale nie wszyscy mają poznanie, niektórzy zaś, zwyczajem bóstwa, aż dotąd jakby złożoną ofiarę jedli i ich sumienie, słabe, doznaje splamienia. Pokarm zaś nie postawi nas przy Bogu, nic nie tracimy, jeśli nie jemy, i nic nie zyskujemy, jeśli jemy. Uważajcie natomiast, by w jakiś sposób to wasze prawo nie stało się dla słabych powodem potknięcia. Bo jeśli ktoś zobaczy ciebie, mającego poznanie, spoczywającego przy posiłku w świątyni, to czy jego sumienie, słabe, nie zostanie pobudzone do spożycia ofiary? W twoim postępowaniu bowiem gubi się słaby brat, za którego umarł Chrystus. I tak, gdy grzeszycie względem braci i uderzacie w ich słabe sumienie, grzeszycie przeciw Chrystusowi. Z tego powodu, jeśli pokarm przyczynia się do upadku mojego brata, nie spożyję mięsa na wieki, aby nie przyczynić się do upadku mojego brata.
Rozdział dziesiąty wersety od dwudziestego siódmego do trzydziestego pierwszego. Jeśli zaprasza was ktoś z niewierzących, a chcecie pójść, jedzcie wszystko, co przed wami postawią, o nic z powodu sumienia nie pytając. Jeśli jednak ktoś powiedziałby wam, to jest ofiara złożona bóstwom, nie jedzcie ze względu na tego, który to wyjawił, a także na sumienie, o sumieniu zaś mówię nie twoim, lecz bliźniego, bo dlaczego moja wolność ma być sądzona przez czyjeś sumienie? Jeśli ja uczestniczę z wdzięcznością, dlaczego mam być obrażany za to, za co ja dziękuję? Cokolwiek zatem jecie czy pijecie, cokolwiek czynicie, wszystko czyńcie na chwałę Boga. Drugi Koryntów rozdział pierwszy werset dwunasty. To bowiem jest naszą chlubą, świadectwo naszego sumienia, że zachowywaliśmy się w świecie, a tym bardziej względem was, w prostocie i szczerości Boga, nie w zmysłowej mądrości, lecz i w łasce Boga. Rozdział czwarty werset drugi, ale wyrzekliśmy się skrytości wstydu, nie postępujemy w przebiegłości i nie przekręcamy Słowa Bożego, ale w jawności prawdy stawiamy samych siebie, w obliczu Boga, wobec każdego ludzkiego sumienia. Pierwszy Tymoteusza rozdział pierwszy wersety piąty i dziewiętnasty. Celem zaś tego polecenia jest miłość z czystego serca i dobrego sumienia, i nieobłudnej wiary, zachowując wiarę i dobre sumienie, które niektórzy odrzucili i co do wiary stali się rozbitkami. Rozdział trzeci werset dziewiąty, zachowujący z czystym sumieniem tajemnicę wiary. Żydów rozdział dziewiąty werset czternasty, o ileż bardziej krew Chrystusa, który przez wiecznego Ducha ofiarował siebie, nieskazitelnego, Bogu, oczyści nasze sumienie od martwych uczynków dla służby Bogu żywemu. Rozdział dziesiąty werset dwudziesty drugi, przychodźmy ze szczerym sercem, z całkowitą pewnością wiary, oczyszczeni na sercach ze złego sumienia i z ciałem obmytym wodą czystą. Rozdział trzynasty werset osiemnasty, módlcie się za nas, jesteśmy bowiem przekonani, że mamy czyste sumienie, chcąc we wszystkim postępować szlachetnie.
Pierwszy Piotra rozdział drugi werset dziewiętnasty, gdyż to jest łaska, gdy ktoś ze względu na sumienie wobec Boga znosi przykrości, cierpiąc niewinnie. Rozdział trzeci wersety szesnasty i dwudziesty pierwszy, czyńcie to jednak z łagodnością i bojaźnią, mając dobre sumienie, aby w tym, w czym jesteście obmawiani, zawstydzeni byli ci, którzy znieważają wasze dobre postępowanie w Chrystusie. Tej wodzie, odpowiadający chrzest i was teraz zbawia, nie pozbycie się brudu ciała, lecz i wezwanie dobrego sumienia do Boga, przez zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Przypowieści Salomonowe rozdział dwudziesty ósmy werset pierwszy, bezbożny ucieka, chociaż nikt nie goni, lecz sprawiedliwy jest nieustraszony jak młody lew. Dzieje apostolskie rozdział drugi werset trzydziesty siódmy, gdy to usłyszeli, byli przeszyci do głębi serca i zwrócili się do Piotra oraz pozostałych apostołów, co mamy robić, mężowie bracia? Pierwszy Tymoteusza rozdział czwarty werset drugi, w obłudzie kłamców naznaczonych piętnem wypalonym na własnym sumieniu. Pieśni sto dziewięćdziesiąt osiem, trzynaście, sto trzydzieści, sto trzydzieści sześć, sto czterdzieści pięć, sto dziewięćdziesiąt, dwieście czterdzieści cztery. Wiersze Brzasku, sto dziewięć, Modlitwa wieczorna. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer cztery tysiące dziewięćset dziewiętnaście. Tekst manny na dwudziestego czwartego listopada. W tym też sam usilnie się staram mieć sumienie nieskazitelne wobec Boga i ludzi zawsze. Dzieje apostolskie rozdział dwudziesty czwarty werset szesnasty. Pytania, czy w tym tygodniu miałem miałam dobre, czy złe sumienie? Jak? Dlaczego? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.